Serwis W Obiektywie sponsoruje firma Knap Budex Paweł Knap, oferująca usługi ogólnobudowlane wraz z nadzorem kierownika budowy oraz wszelkiego rodzaju kosztorysy.
Serwis sponsoruje stacja kontroli pojazdów w Oleszycach Stanisław Mrówka, oferująca przeglądy techniczne między innymi pojazdów samochodowych do trzech i pół tony, motocykli i ciągników rolniczych. Serwis sponsoruje firma Chemifarb Wiesław Nawrot. Tu kupisz między innymi farby, dywany, panele podłogowe i wykładziny.
piątego stycznia, Marzena Dziki, witam i zapraszam na nasz najnowszy serwis. Mieszkańcy powiatu hucznie przywitali Nowy Rok na lubaczowskim rynku. Dwie minuty przed północą głos zabrał burmistrz Krzysztof Szpyt. Nie zabrakło życzeń i fajerwerków.
Najlepszego, szanowni Państwo, w nowym roku i poproszę Panią Krysię, żebyśmy powoli zaczęli odliczać, ale to, to za chwileczkę.
Dziesięć, dziewięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Witamy nowy rok dwa tysiące szesnasty!
Nowy rok już milowymi mknie krokami. Już za chwilę będzie tutaj razem z nami. Będą czułe.
trzeciego stycznia w ramach koncertu noworocznego na deskach Miejskiego Domu Kultury w Lubaczowie wystąpiły dzieci i młodzież z grup działających przy placówce. Zaproszonym gościem był pochodzący z Wielkich Oczu franciszkanin, ojciec Łukasz Buksa. Publiczność miała okazję podziwiać występy Teatru Małych Form, Dziecięcego Teatru Lentylki, grupy wokalnej Miejskiego Domu Kultury, grupy tanecznej Iskierki, zespołu tanecznego klasy drugiej B Szkoły Podstawowej numer jeden w Lubaczowie o nazwie Bota Fox, Dziecięcego Zespołu Pieśni i Tańca Mali Lubaczowianie oraz zespołu muzycznego L Music Project. Gościem był franciszkanin, duszpasterz młodzieży, rekolekcjonista i instruktor snowboardu, ojciec Łukasz Buksa, O F M z zespołem. Wszelkie inicjatywy, które podejmuje młody franciszkanin, ukierunkowane są na kontakt z młodzieżą, motywowanie do kontaktu z Bogiem. Młodzieńczy duch i nowoczesne utwory opowiadają o emocjach, ludzkich problemach i sposobach radzenia sobie z nimi. Zapowiedzi. szóstego stycznia mszą świętą o godzinie jedenastej rozpocznie się Orszak Trzech Króli. Oprócz części artystycznej organizowany jest również rodzinny bal charytatywny, z którego dochód przeznaczony zostanie na leczenie ciężko chorych dzieci z Lubaczowa. Szczegółowe informacje na plakacie.
ósmego stycznia o godzinie dziewiętnastej w Miejskim Domu Kultury w Lubaczowie odbędzie się świąteczne kolędowanie zespołem Kolendanowa. dziewiątego stycznia Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Oleszycach zaprasza na drugie spotkanie pokoleń. Uroczystość uczczenia pamięci ofiar wywozu na Sybir i Besarabię, mieszkańców naszego powiatu. Stowarzyszenie Czas na Pomoc zaprasza dziewiątego stycznia o godzinie siedemnastej trzydzieści do Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Oleszycach na drugie spotkanie pokoleń. Uroczystość uczczenia pamięci ofiar wywozu na Syberię i Besarabię mieszkańców naszego powiatu. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu. Do zobaczenia.
Serwis w Obiektywie sponsoruje przedsiębiorstwo usługowo-handlowe Powbud Powroźnik Bogdan, oferujące materiały budowlane, artykuły elektryczne, hydrauliczne, wysokojakościowy i tani węgiel wraz z transportem, złomowanie pojazdów, skup złomu i metali kolorowych oraz usługi transportowe H D S.